I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Słuchajcie, była misja pstrąg i misja pstrąg zakończona sukcesem. Wczoraj męczyłem cały dzień. Widziałem duże ryby, nie mogłem się do nich dobrać. Dzisiaj rano wstałem i tak myślałem, czy pojechać i poprawić tutaj, czy pojechać na moją małą rzeczkę, bo nie miałem za dużo czasu i muszę już uciekać do domu. Ale dobrze zrobiłem. Przechytrzyłem profesora. Zobaczycie piękną rybę. Całe 50 centymetrów pięknego pstrąga. Ja zawijam się do domu i do zobaczyska. Teraz będziemy polować na 60-taka. Na razie. Ogólnie jestem na tym odcinku drugi raz. Chociaż dzisiaj podszedłem troszeczkę wyżej niż byłem ostatnio. I będę schodził do samochodu. Już trochę wam spróbuję poopowiadać, jak obławiam miejscówki. Może akurat coś się uda złowić ciekawego. Ale zobaczymy. Tu mamy takie... O, już pierwszy zaczep. Ale poszedł. Tu mamy takie Drzewo w wodzie. Na pewno jest tam podmyta rynna. I pewnie stoi tam jakaś fajna ryba. Ale pewnie na wyjściu z tego dołeczka. Chociaż spróbujemy przytrzymać tu trochę woblera. Tu się robi jakiś kociołek, pewnie jest tu jakaś zawada. Coś zwalonego pod wodą. Więc może i pstrąg jakiś siedzieć. Troszeczkę za głęboko mi ten wobek pracuje chyba. Chociaż jeszcze spróbujemy raz. <clears throat> Nie znam wody, także na razie będę łowił dość asekuracyjnie i postaram się nie wrzucać do wody jakichś mega drogich przynęt, bo czuję, że będzie rwane, ale zobaczymy. Pierwszy raz trzeba zawsze odcinek zrobić dość asekuracyjnie, zbadać teren, sprawdzić, gdzie są dołki, gdzie są jakieś ewentualne zaczepy. A że jestem tu po raz drugi, nie znam jeszcze. Czy chyba spróbujemy zacząć może od gumek. I jak coś będzie wychodzić albo jakieś typowe miejsca woblerowe będą, to będziemy wrzucać woblery dopiero. Chyba że zacznie coś się dziać na woblery. Ale zobaczymy. Założymy może takiego gołcika. Ten kolor dał mi sporo pstrągów już. <clears throat> Więc czemu tu ma nie dać? Chociaż kusi mnie, żeby założyć rozmiar większy. No ale najpierw wyjmijmy cokolwiek tak zwane, żeby otworzyć wynik. I później zaczniemy dopiero kombinować.
Rzucamy tam pod drzewo i trzymamy delikatnie. Ruszamy przynętą. Próbujemy sprowokować rybkę, ale powoli, bez gwałtownych ruchów, bo to jeszcze nie pora na takie agresywne prowadzenie letnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Słuchajcie, miałem na kiju piękną rybę. Myślę, że na pewno ponad 50. Niestety się nie nagrało, bo wymieniałem baterię, nie włączyłem kamery. I spiąłem ją dosłownie o tutaj, pod samymi nogami. No ale cóż, jedziemy dalej. Była jedna, może będzie następna. O kurwa, przez szyszki poszło. Mamy ładną rybkę. Mamy ładną rybkę. Mamy ładną rybę. Mamy ładną rybkę. A, znów wypięta, no cholera. Ale dziś mam pecha, no. Ale dziś pech.
Druga ryba spięta, no. Ach, nie mój dzień, nie mój dzień ewidentnie. Nie jakaś wielka, ma jakieś 40 centymetrów. Ale kurde, spięta. Dobra, rozpadało się. Miałem dwie ryby na kiju. Niestety obydwie spięte. Ale znalazłem jeszcze... Znalazłem jeszcze jedną rybę. Całą, bo jeszcze już jest porywana. Spróbujemy ją założyć. O. Spróbujemy wyjąć coś honorowego. Zaczyna być dość nieprzyjemnie, ale nie poddaje się tak łatwo. A nuż widelec coś jeszcze wyjedzie. Coś jeszcze się skusi. Jak to mówił, do 3 razy sztuka. Dwie ryby mi spadły. Może trzecia będzie. Trzeci hol będzie skuteczny. Jest piękna ryba. Piękna ryba jest. Jest piękna ryba. Piękna ryba jest. Piękna ryba jest.
Jest piękna ryba. Piękna ryba. Piękna ryba. Jest piękna ryba. Mamy go. Mamy go. Patrzcie, co się zadziało. Patrzcie, co się zadziało. Co za ryba. Co za ryba. Ja pierniczę. Co za ryba. O kurde. Jaka ryba. O kurde. Coś pięknego. Coś pięknego. Coś pięknego, niebywałego, jaka ryba. Patrzcie na to. Patrzcie na tą rybę. To jest ryba na... Żeby nie było. Ryba na... No... 50 centymetrów równo. Coś pięknego. Musi odpłynąć cały i zdrowy. Musi. Patrzcie, panowie, patrzcie. Co się dzieje. Patrzcie na tą rybę. Patrzcie na nią. Piękny profesor. Piękny profesor. Odpływa. Pięknie. Coś pięknego. Jak ja teraz stąd wyjdę? Nie wiem, ale może jakoś mi się uda. Kurde. Jest. Jest ryba na 5 dyszek.
Jest! Fajna ryba! Chodź, Dareczek, pomożesz. Zajebiaszcza ryba. Weź mój podbierak może, czy dasz radę. Jaki fart. Akurat się wypiął. <laughs> Patrz na co, kurwa. <laughs> Dzięki, Dareczek. Dziękóweczka.
To jest ten, co ty tu miałeś.
Tak mi się wydaje. <laughs> O cię, kurwa.
Dobry jaja, kurwa. Dziś to się odpierdziela takie. Zajebista akcja, podoba mi się to jeszcze, kurwa.
Ładne zdjęcie ci teraz zrobię.
No właśnie. No bank ten sam, kurwa.
No 100%.
No. Ta.
Zrób zdjęcie z tej strony, to porównamy.
No bank ta sama ryba.
Pokaż.
No zobaczymy. Tak, no bank ta sama ryba. Patrz, on ma kurwa.
No.
No, 5 dych.
A 49.
No. No.
A nie, 50.
50. No mówię, u mnie było równo 50, kurwa.
Równo 50.
No.
To ten sam.
Ten sam. <laughs> Dobra, to jest mi ładną fotkę zrobisz chociaż. <laughs> A, dobra, kurwa, wypuścisz go?
To?
Wypuścisz go? Bo ja nie bardzo go, kurwa, wypuszczę.
No.
<laughs> Coś pięknego. Co, woblerami, kurwa, schodzimy?
Jeden szachlojowy patent.
Jaki?
Czarny twister, kurwa.
No, czarny twister to tak, to czasami, kurwa, robi robotę. Biały, kurwa, biały też mi często robi robotę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mówisz, tu są kabany.
Masz te?
Co? To nie te. Te są do zaginania, no. A. Chcesz to zagiąć, to zagnij.
Jest! O panie, szczupak, ale patrz jaki, widziałeś go kuźwa? Metrowa ryba.
Co?
Metrowy szczupak.
Co?
Metrowy szczupak mi zapieprzył woblera. No zaraz ci pokażę, a akurat. Nie pokażę ci na kamerze, bo akurat jest schowana, kurwa. Chłopie, ryba na metr na bank.